Każdy swoje sprawy, trochę dla zabawy popycha przed siebie po zielonym niebie, a ja leżę i leżę i leżę i nikomu nie ufam i nikomu nie wierzę, więc ja czekam i czekam i czekam. Ciszę platam we włosy i na palce nawlekam, na palce nawlekam.
piętnastego sierpnia w Chojnowie miał miejsce szereg koncertów i atrakcji związanych ze świętem Marii i Wojska Polskiego. Zapraszamy naszych widzów do magazynu Chojnowskiego, w którym zrelacjonujemy to wyjątkowe wydarzenie. W czwartek, piętnastego sierpnia w Chojnowie świętowały przede wszystkim Marie i Marysieńki. Święto Najświętszej Marii Panny łączy się z inną ważną okazją, a mianowicie Dniem Wojska Polskiego. W związku z tymi dwiema wyjątkowymi sposobnościami burmistrz Chojnowa zaprosił mieszkańców nie tylko miasta, ale też regionu na szereg ciekawych atrakcji muzyczno-wokalnych na scenie.
Dużą wagę przywiązujemy do tego, aby kontynuować nasze polskie tradycje, aby wspominać naszą historię, naszą przeszłość i to nie jest jedyna impreza, którą w mieście organizujemy. Tych imprez jest sporo, natomiast chcieliśmy właśnie poszerzyć tą ofertę związaną ze świętem Wojska Polskiego poprzez święto Najświętszej Maryi, Maryi Panny. No i oczywiście zaprosić tutaj wszystkie Marysie. Myślę, że ten krąg będzie się cały czas poszerzał i będzie tu dużo, dużo więcej Maryś, Marysieniek przyjeżdżało do naszego miasta. Oczywiście jest oferta również muzyczna. Co roku staramy się zawsze zaprosić jakiś ciekawy zespół, ciekawe zespoły.
W tegorocznej uroczystości wzięło udział pięćdziesiąt pań o imieniu Maria. Już na początku solenizantki otrzymywały od organizatorów korale, by potem wziąć udział w losowaniu imieninowych nagród. Nie obyło się bez życzeń.
Wszystkim Mariom życzę przede wszystkim zawsze dużo zdrowia, życzę wszelkiej pomyślności, sukcesów w życiu osobistym, zawodowym.
Zapytaliśmy wszystkich Marii, czego one same sobie życzą z okazji ich święta i czy podoba im się tak huczne świętowanie z okazji ich imienin.
Pierwszy raz jestem w Chojnowie, bo ciągle wyjeżdżałam i myślę dzisiaj, że skorzystam z tego i przyjdę tutaj na plac i zostałam mile zaskoczona przywitaniem i tym, że są jakieś prezenciki.
Drodzy Państwo, będzie też muzycznie dzisiaj. Zawitali do nas goście tak trochę legnicko-wrocławscy, którzy niemalże po raz pierwszy, no jedna część zespołu już się u nas prezentowała, ale e, druga część, mam nadzieję, że przyjmie się bardzo gorąco, e, to
Jest to bardzo miłe, tym bardziej, że jestem osobą samotną, więc jest to dla mnie taki dodatkowy bodziec.
Czego pani życzyć z okazji imienin?
Zbigniewa Wodeckiego, więc myślę, że tak, śmiało można wziąć
Zdrowia. Bardzo miłe.
Dlaczego?
tam Kredki i inne przybory plastyczne i przelać swoją wyobraźnię.
No i prezent jest i zawsze się coś posłucha, jakieś występy będą. <laughs>
Coś pięknego, może coś związanego z świętem
I to wszystko z okazji pani imienin.
No, dziękuję.
Wojska Polskiego, a może jakiś piękny bukiet może kwiatów, a może tylko
A proszę powiedzieć, czego życzyć pani z okazji tego święta?
No, zdrowia.
jeden piękny kwiat.
Tylko?
No najważniejsze, w moim wieku to najważniejsze już.
Co tam wyobraźnia przyniesie do głowy dzieciaczkom.
Przede wszystkim dużo, dużo zdrówka.
Natomiast później będziemy mieli jeszcze jeden konkurs
Tylko.
Szczęścia, pociechy.
specjalnie dla Maryś, a następnie
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. No.
Dzisiaj całe miasto świętuje pani imieniny.
goście spod samiuśkich Tater,
Jak się pani z tym czuje?
No super, chociaż moje imieniny są drugiego lutego, ale super się czuję.
którzy do nas zawitają, a mianowicie doskonale chyba wszystkim znana rodzina
Ale Maria, e, jak pani się
Ale Maria.
Trebuniów, a dokładnie Trebunie Tuczków,
podoba ta cała impreza co roku?
No, podoba mi się, dlatego już jestem tu trzeci raz.
kapela góralska, która wiele
O atrakcje dla najmłodszych, ale ściśle związane z imieninami Marii, też zadbano.
było przez pewien czas właśnie ze względu na Najświętszą Marię Pannę.
Pamiętamy także o dzieciakach i zaoferowaliśmy im kilka konkursów plastycznych.
Potem się to zmieniło, ale zanim się zmieniło, no to y, też były różnego rodzaju, że tak powiem, ewolucje i powody do tego imienia.
Pierwszy dotyczy bukietu dla Marii lub kwiatka dla Marii, nie takiego, po który można powiedzieć do kwiaciarni, tylko właśnie takiego z serca narysowanego kredkami.
No jakby, jak chociażby doskonale kojarzona i znana nam Janosikowa Maryna, prawda?
Oczywiście dla wszystkich biorących udział w tych naszych konkursach przygotowaliśmy drobne upominki, niespodzianki, żeby każdy, kto zechce się aktywnie włączyć w nasze świętowanie imienin, z tych imienin także wrócił z jakimś małym prezentem.
Ale to też, to też wywodzi się jak najbardziej od imienia Maria. A jakbyśmy tak wspominali na przykład samych swoich, no to Pawlak zwraca
Najmłodszych nie trzeba było namawiać do udziału w plastycznych zajęciach. Nie dość, że powstawały piękne kwiaty, to chętnie składano też Mariom życzenia.
Wszystkim Mariom życzę dużo szczęścia, dużo zdrowia i, szczę- i jeszcze raz szczęścia.
Płatki. No ale to jak ktoś był w Czechach, no to obowiązkowo trzeba Oni powoli, powoli
Co rysujesz?
Kwiaty i serduszka.
Hmm, z jakiejś okazji?
już tutaj do nas docierają i za chwilę będą na tej scenie.
Tak, z okazji imienin.
To
Dla kogo?
Dla Marii.
taka dość roczna grupa.
No to przy okazji kwiatów może i życzenia dla wszystkich pań, które mają na imię Maria.
Jeżeli ktoś z Państwa był dzisiaj na uroczystościach pod obeliskiem, to już tam, już tam dzisiaj był.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin dla każdej Marii.
Wśród muzycznych gwiazd na chojnowskiej scenie można było zobaczyć lokalny chór, który towarzyszy chojnowianom od dwa tysiące siódmego roku.
Dzisiaj repertuar patriotyczny, taka pierwsza część repertuaru to patriotyczne pieśni związane oczywiście z dzisiejszym świętem Wojska Polskiego, a drugi już taki luźniejszy, piosenki ludowe z różnych zakątków naszej ojczyzny, no i dwie takie pieśni maryjne, które będą taką modlitwą jednocześnie i podziękowaniem za nasze życie i za ten cud warszawski, który, który był, który miał miejsce dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu.
Uczestnicy imprezy mieli okazję obejrzeć i posłuchać występu gości z zaprzyjaźnionego czeskiego miasta Mnichowo-Hradište. Na scenie zaprezentowała się grupa folklorystyczna Furianci.
Dostaliśmy takie zaproszenie, że, żeby sprezentować naszą kulturę, i bo jest to, bo folklor bardziej pasuje do akuratnie tej imprezy niż e, Dni Chojnowa, myślę, że się nazywa ta druga impreza wasza tutaj. E, to wybraliśmy to i przyjechaliśmy. Teraz właśnie odwiedziliśmy miasto. Taka współpraca potrzebna raczej, żeby e, się znać, kto jest poza granicą, tak?
Ostatni, ostatni instrument, dobiega do nas jeszcze jeden członek zespołu, a zdradzę, że obchodzą już dwudziestolecie, dwadzieścia lat.
Żeby się nauczyć język, tak jak się ja się nauczyłem polskiego. I e, żeby e, trochę skojarzyć, kto mieszka za tą granicą i e, spoznać też tą kulturę.
Dlaczego? dwadzieścia lat na scenie. Dzisiaj, dzisiaj są z nami. Przyjmijcie ich gorącymi brawami.
E, I bardzo ważne są też, żeby się młodzi spotykali, bo jesteśmy w Zjednoczonej Europie, więc to, ma, to, to jest sens, nie? Żeby wiedzieć, jeśli jesteśmy w Europie, to kto jest to razem. E, więc mamy tutaj wymianę szkół, więc nasze, e, nasza szkoła przyjeżdża tutaj raz na rok i wasza przyjeżdża.
Przysłowiowym gwoździem programu tegorocznego Święta Marii był zespół góralski Trebunie Tutki, znany nie tylko w całej Polsce, ale i za granicą. W Chojnowie zespołowi towarzyszyli też goście, basista Jacek Fetkowicz i perkusista Dawid Niziurski.
Lasiek grzyby w stawie ryby, na lesy nie orzechy. Nie będzie wstydził, co miało sam niewielkiej pociechy. Ha, ha!
Zespół Trebunie Tutki specjalizuje się w tak zwanej nowej muzyce góralskiej, czyli inspirując się tą tradycyjną, którą też potrafimy zagrać i której cytaty stosujemy, uprawiamy własną twórczość autorską. Piszę utwory, które gramy w tradycyjnym stylu, ale też z użyciem nowych instrumentów, z nową aranżacją. Staramy się nic nie tracić z tradycji, ale też coś nowego tej muzyce dawać. Jest i taniec, jest i śpiew, są instrumentalne partie. Natomiast wszystko razem jest, wydaje nam się, bardzo góralskie, ale równocześnie nowatorskie. Są takie najważniejsze nasze utwory, Jocłek Wolny, W dusach naszych dziadków, które kiedyś przed laty nagraliśmy z The Twinkle Brothers, z zespołem Roots Reggae, czyli korzennego reggae z Jamajki.
Niecodziennym góralskim pieśniom i tańcom na scenie przyglądano się z ogromną ciekawością. Górale zadbali też o swoje stroje galowe, które na co dzień trudno oglądać Dolnoślązakom.
To nasze paradne, odświętne ubranie. Nie chodzimy w święta, w garniturach, w, w krawacie, w muszce. Raczej staramy się, aby ta tradycja piękna góralska nie ginęła i wtedy czujemy się sobą na scenie i, i poza sceną, bo tak samo ubieramy się na góralskie wesela, chrzciny, potańcówki, no i również na pogrzeby, gdzie ta tradycja góralska również jest widoczna, między innymi w pięknej muzyce, w ubraniach.
Góralskie ubrania okazują się mieć niecodzienne elementy, które wiele mówią o noszących je osobach.
Góral na głowie ma kapelusz z kostkami, to znaczy to są muszelki z nad Adriatyku niegdyś przynoszone przez górali. Jak jest kawaler, to ma piórko, jak jest zyniaty, to nie ma piórka, a jak jest kawaler z odzysku, to ma taką kitę. Jest koszulka lniano, spinano spinką, do tego łopasek, który no, jest takim też symbolem rangi. Baca, harnaś ma większy pas, młodsi uchasi mają trochę mniejsze, a najmłodsi mają ino takie paski, które są ozdobne, ale zapinają portki. No i na nich są pięknie guziki wybite, co by było paradnie. Jest cuska, tako peleryna góralsko, brązowo, jak jest bardzo młody góral, kawaler to ma białą. No i portki z parzenicami. Po tych parzenicach rozpoznajemy, skąd kto pochodzi. Więc po tych zaraz widać, że my są ze Zakopanego, a inni górale mają trochę inne wysycio i zaraz wiemy, czy ze Śpisa, czy z Łorawy, czy z Beskidu.
Tegoroczne Święto Marii wpisało się w szereg imprez, jakie z myślą o mieszkańcach organizuje chojnowski magistrat. Bo jak mówi włodarz tego miasta, warto postarać się o przyjemne chwile dla mieszkańców.
Warto, warto. Chojnowianie to doceniają, nie tylko chojnowianie. E, mieszkańcy ziemi chojnowskiej, mieszkańcy z całego regionu do nas tutaj e, przyjeżdżają. E, Cieszy radość ludzi, uśmiech na twarzach, dzieci, które biorą udział w konkursach, więc tych imprez jest sporo.
Nie trzeba się zastanawiać, czy je robić?
Nie, my się nad tym nie zastanawiamy, staramy się podwyższać tą poprzeczkę, żeby były, żeby były jak najwyższym poziomie. Nie tylko to dzisiejsze święto, ale czy Dni Chojnowa, czy jedenastego listopada, trzeciego maja, po to, żeby ludzie też pamiętali o tych wydarzeniach z naszej historii.
To już wszystko w naszym programie. Dziękujemy widzom za uwagę i w imieniu burmistrza Chojnowa zapraszamy na kolejne atrakcje w tym mieście.
Wierzę, więc ja czekam i czekam i czekam. Ciszę wplatam we włosy i na palce nawlekam, na palce nawlekam. Między ciszą a ciszą sprawy się kołyszą.
Ho, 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 za Dunaj do lasu!